Siemano widzowie, słuchajcie, kończymy dzisiaj rok 2024. Tak kończą rok Niemcy i Polska. Jesteśmy we Frankfurcie, na moście. Są eksplozje. Chciałem wszystkim podziękować za obserwację, za komentarze. Patrzcie, jak strzelamy we Frankfurcie i w Słubicach. Woo! Życzę wszystkim na nadchodzący rok wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, zdrowia i pomyślności, spełnienia marzeń. Do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć!